Powalona tutaj.
Co rzucił?
O kuźwa.
Wow.
Też rzucam.
Ha! Skara ci go dobiłem, czaisz to?
Kamieniem jest jeden, za tym kamieniem.
Powalona za kamieniem.
O.
Siema, witam na moim kanale. Wrzucam wam fajną gierkę, bo zrobiliśmy wina, zrobiliśmy trzynaście killi i generalnie, no tak jak mówię, fajna gierka była. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji.
Tego jeszcze założoną, ale gościu spłynął jak pizza.
No i git.
Sami jesteśmy.
To dziwne.
Namierzono skrzynię z zapasami.
Ktoś się desantował.
Desantują się jacyś frajerzy. Yy, wylądowali na niebieski, na niebieski są, na niebieskim są.
Dobra.
Uwaga, wrogi żołnierz! Jedna, bo się nie strzelali. Kolejny cel zlokalizowany.
No, ja broni jeszcze nie mam. Żadnej.
Mam tu pistolet. Kolejny cel zlokalizowany.
Ale to wywalił.
Tu masz jakąś. O Boże, no.
Mam tu pistolet maszynowy.
Ej, koleś!
Widzę urządzenie.
Jezus, myślałem, że to ty kupisz. Byłem pewny, że to ty.
A czemu wy tam to nie chcecie?
To koleś.
Kurde, dobra.
E, tu, tu mam.
Dobra, dobra.
Tam przetrwa, to wróci do walki. Nie wierzę.
Dobra, chodź sobie. Cofamy, chodź.
Ty. Uwolniłem się z tego krzesła. Co jest?
<laughs> O, też wygrałeś. No to o to chodzi tylko.
<laughs>
A, o to chodzi? No dobra. <laughs> Niezły ten gułag nowy.
A, mogliśmy na nich poczekać w sumie.
Wszystkie skrzynie z zapasami.
A też dostali kasę, patrz. Po dwa dwieście. Więcej ode mnie dostali.
A! O, zajebiście, naprawili to.
<laughs>
Jest.
Ona szybko zabija dosyć.
Gówno nie broń. No gościa porobiłem, co młodego zabił, ale ty...
Eee, odpalam ammo.
Kupcie B S P-ki jakieś.
Ale go tylko powaliłem.
Mam tysiąc dwieście mogę dać.
O właśnie. Ja mogę kupić B S P.
To byłoby jeszcze jedno. Weź tą karmę, skup dwa.
Mam tu trochę gotówki.
Dojeżdżamy powoli, czy...
Ta, chyba ta.
Eee. Autem, a drugi wylądował.
Ja puszczę, ja puszczę B S P.
Dobra, dowodzenie.
Kurwa, ja mam nalot.
O kurde, ty.
Czterech, czterech.
Powalony w domku.
Pendejo! Patrz, gdzie strzelasz!
Dobijam.
Dobra.
Dobity?
Drugi gdzieś tu.
Był przed nami.
Przemieszczam się.
Jeden na ziemi jest.
Tu jest dokładnie na, na piętrze.
Biegnie.
Przemieszczam się.
Powalona tutaj.
Bijam.
Bez kewa, bez kewa, bez kewa, zaznaczony bez kewa.
Tamten, tamten ma zero, ma zero, ma zero, ma zero.
No, młody, młody, młody. Na prawo twoje.
Leży.
Pięknie.
Dobra, dostanę to.
Ale nie dostałem killa, tu jest na niebieskim jeden.
Cel w ruchu.
Na niebieskim jeszcze.
A, dostałem już.
No, na, na niebieskim, na niebieskim, na niebieskim.
Już dostałem, już dostałem killa.
U góry pewnie.
Jeszcze coś? Nie no, wszystko.
Nie, myślałem, że myślałem, myślałem, że się podniósł sam, to granaty rzuciłem.
No.
Mhm.
Wszyscy?
No bo ta.
Tak.
Nic to kurwa być bez killa jestem w tej akcji? W dupę.
Ej, Ja, ja też, sto dziewięćdziesiąt sześć obrażeń zadałem jednemu gościowi.
Weźmy, weźmy traka może i dojeżdżajmy ludzi.
Jeszcze przeżył, se poszedł.
Ja prowadzę.
Widzę, że ci się włączyło prosowanie.
No a co?
Dobra.
Nie lubię nudów. O!
Ty, strzela...
Na daszku.
Gościu, gościu, gościu przed nami, na blisko, na daszku. Nie zabije.
Powalony. Jeszcze jeden, drugi team w ogóle.
O, od prawej jeszcze.
Jeden tam jest.
Od prawej jeszcze.
Powalony od prawej.
Jeszcze w oknie. Jeden obity, no.
Od kewa.
Ja biegnę od prawej.
Tu jest za siatką, przebieg.
O, plecy, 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 plecy. Jeden w oknie. Znaczy u mnie w domku.
W środku.
Tu. To. Ja dostałem tam, gdzie traka braliśmy. Yy, gdzieś tam, od, tam, tam gdzie...
Ej, przylepił do mnie Semtex, kuźwa.
No, tam gdzie kład.
E, na mnie, na mnie! Plecy!
No.
Tu!
Wszyscy?
Ładnie.
A, Team White był.
Leży.
No, to ten, co, co do mnie właśnie od pleców. To właśnie mówiłem, że od kłada biegnie.
Aha.
Ja biorę regenerację granatów, nie biorę ducha.
To ja też, kurde.
To ja też.
Pozytywnie.
O Boże.
Jedziemy na dojazdy. Póki czy help.
Ale nie ma zgrania.
Prowadzę.
Ej, nie, nie, nie spadnij, nie spadnij tym.
Uh, wait for me, wait for me, wait for me.
Już, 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 dobra.
Dobra, dzięki. Idziemy.
Chyba że ktoś chce prowadzić, bo ja za bardzo nie umiem.
Haha, ty chcesz kile. Masz już dużo. Prowadź, prowadź.
<laughs> Nie, ja nie umiem, serio nie umiem.
To ja mam.
Ja tak kaleczę jak jeżdżę. Typy!
Ło!
O kuźwa, jak mnie powalił szybko.
Na dachu jest, na dachu. Dostał, po kewie. Wow, to mnie z lewej gdzieś.
Aj. Tu jest w ogóle na sklepie.
Powalony. Dobity.
Ja leżę.
Zabiłeś ich tu?
U mnie, u mnie tutaj.
Kontakt!
O, mądry pomysł. O nie, i tak.
No, ale nie uda się. Bo...
O nic.
Mam. Na mnie. Na mnie dwa.
Też mam już.
Dwa kewy na mnie, jak coś.
Ja mam, ja mam plecak, wiesz? Ja mam plecak już.
O, ale fart.
Dobra.
Gościu wyszedł.
Ale oni żyją dalej, pamiętajcie.
A tu jeszcze, jeszcze, ta, jeszcze żyją te jakieś.
Co, mogę tam lecieć na swoje temy, czy nie?
Jest, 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 tu.
Chyba nie.
Na dachu czy w środku?
Jeden uciekł tu.
Mam jednego. Mam jednego flesza.
Ogłuszający. Nie dostał.
Rzucam kolejnego.
A na dole, na dole, na dole, na dole był.
Kuźwa. On wyszedł, kurde.
Ej, u góry jest drugi, u góry jest, u góry jest!
Ja pierdzielę.
Jest u góry. Schowany. S ma pistolet tylko.
Amo brakło mi.
Wróg zabity!
A, jeszcze cię powalił, kurde.
Dobra, nice.
Nie zostaniesz tu, chodź!
Cały team pistoletem rozwalił jeszcze, przechłop.
Nie wiesz.
Z pistolecikiem, kurwa.
No, polutujcie, polutujcie i kupujcie, nie?
Twojemu kompanowi skopali w gułagu dupsko. Właśnie wraca do bazy.
No. Ale pierwszy to jest tam idealnie wyszedł.
Teraz jesteś ważnym celem.
<laughs> To między dwa teamy.
Miej oczy z tyłu głowy.
Nie no, pierwszy dojazd był tam, tam wiesz, przy bunkrach.
O. Ale tu bierzemy atuty ogłuszające.
E, no spokojnie, chyba się uda.
Naboje do strzelby, tutaj.
Udało ci się ocalić skórę.
No i fajnie.
I git.
Ale powiem wam, że byłem w szoku, bo spadłem z dosyć wysoka.
Mam tu karabin szturmowy.
Jak wychodziłem po to zlecenie,
Przeżyłeś, no to sam byłem zdziwiony, wiesz?
przeżyłem. Mamy cel zlecenia. Załatwmy to szybko. Macie te ogłuszające dwa.
Co jest? Zbugowały mi się.
Mamy tu uzbrojenie taktyczne.
Mi się granaty zbugowały, nie mogę ich użyć.
Trudno. Niech se bamby wezmą atuty. A ty też młody, bo ty z gułagu wróciłeś.
Dobra, teraz biorę ducha, pierdzielę.
To tylko ja nie padłem.
O!
O kurde!
Gościa mamy.
Znowu stamtąd.
Powalony, powalony,
O!
Nie, z dwóch stron znowu jakiś...
powalony, zabity.
Już.
Ładuj ogłuszające, no.
A to padli?
Nikt nie dostał. Nikt, nikt nie dostał.
Ale nie ma nikogo. I tam jest, za rzutem, za rzutem, na fioletowym, na fioletowym, na, na fioletowym. Do prawej przebieg.
Widzę, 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 widzę.
Bez kewa, bez kewa, bez kewa, bez kewa.
Przegrupować się w bezpiecznej strefie. Ruchy!
Za sianem jest, bez kewa.
Nie da się skanować przez to? Ale useless.
Nie da się właśnie, próbowałem.
Rzucam tam granat.
U mnie, u mnie, u mnie kolejny.
Gdzie?
Gdzieś ty tam jest tak daleko?
Wchodzą na...
O, lok.
U ciebie?
Czyli przebiec.
No bez kitu, są tu.
Tam jest, młody, młody, bo tam, tam.
Tu jest, tu jest.
Powalony, zabity na raz.
Dobra.
Więc jeszcze jeden kupisz, nie?
Nie.
To, to wy macie tam innego.
Jednego widziałem, te, tego tylko widziałem. Ja chodzę po górze. Ta, ej, strefa.
Chcecie skrzynię za ammo?
Tu, tu.
Mam, mam.
Ej, goście, goście, goście tam! Yy, paru gości tam jest.
Bez kewa.
Bez kitu, no.
Powalony.
Tutaj bez kewa. Pięknie.
Ja idę od prawej.
Pięknie, żeśmy go dobił. Też idę z tą osobek.
To ogłuszająco rzucił.
O kuźwa.
O.
Też rzucam.
Ha! Skara ci go dobiłem, czaisz to?
No, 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 no.
A tego nie. Sorry.
Mogę się osłaniać. Weź sobie specjalista na moim trupie.
No widzę, widzę.
Dobra, będziecie mieli tam, nie, nie będziecie mieli tam. Kuźwa. Ale chłopie, ile on H P? Strzeliłeś raz? A to jest skala i tak, ale...
Ło! Bambiki jakieś.
Powalony. Dobity.
Wiesz kasę. Uważaj, w strefę nie wejdź, bo
Ej,
Tam był chyba jeszcze jeden.
spadnie.
koleś też miał specjalistę.
Jeszcze jeden jest. Za tym drewnem.
Bez kewa. Powalony.
Fleszuję.
Dojazd, sam reanimator. Sam reanimator mam.
Podnosi się, podnosi się. Dobity.
Nice.
Dobra, bierzcie kasę.
Dobra.
Ja mam specjalistę, to daj, dajcie mi kupować, bo ja mam taniej wszystko.
Też mam specjalistę.
Ale nie gościa.
No, on ma taniej, on ma za trzy. To dwie, dwa specjalisty, dwie ten...
Ale chyba...
No.
Ładnego. Dobra, kupcie szybko.
Trak od lewej.
A macie sklepik, ma sklepik macie. A nie macie kasy.
Już nie mam, no nie mamy.
Nie.
Kurde.
Ty, a ty gości wszystkich zlutowaliście?
Bo tak, na zrzut jadą.
Tak, tak. Fleszuję tam. Leci flash. Nie dostał.
Bez...
Widzę, widzę.
No, no.
Bez kewa.
Bardziej na lewo.
Dojazd, dojazd, póki w traku nie są. Pilnujcie traka.
Pięknie.
Dostał, dostał od kogoś. Ale tam jest.
No, z drugiej stronie. Jest tam za kamieniem. Bez kewa, ładnie.
Bez kewa.
Tu poszedł. Tu są.
Stacja zaopatrzeniowa. Zmieniam.
Za kamieniem jest jeden, za tym kamieniem.
Powalony za kamieniem.
No.
Kurde, nalot by się przydał.
E, tam nalot, nalot był, ale nikt nie wziął tego nalotu. Chyba został z gości z tym trupem.
Tam jest jeszcze koleś, nie?
Ja to wezmę.
Tam na sklepie jest, są.
Ale debil się czołgał, kuźwa.
Dobra.
Nie.
No, nie wiem, co on robił.
Chodźcie, chodźcie do prawej. Nie ma sensu. Do prawej trzeba iść.
Też z góry trzeba jest stamtąd, nie?
No, patrzcie na prawą, dokładnie.
No.
Goście tu są.
Gdzie tu?
Koronę zbili.
Tu gdzie wchodzisz?
Koronę zbili. W tym są.
Zabi- Zabili koronę.
Tam są.
Mamy strefę, panowie.
Są, wy, wyleciał. Tam jest.
Biegnie na sklepik może.
No, od prawej weźcie sklepik.
Yy, tam jest, na, na, sklep, na sklep leci, na sklep leci, jest bez kewa, jest bez kewa.
Od góry. Bez kewa, bez kewa.
Powalony tutaj, na sklep blisko.
To, to uważajcie teraz od góry.
Idę tędy.
Tam y, Kupiszek dobrze powie.
Ta, z góry będzie, z góry będzie.
No, tam gdzie Kupiszek jest.
Gdzie tam kupisz?
Ło! Ja ich tu mam więcej.
Gdzie ten lamus jest, kuźwa, no?
Gdzie są?
Cię pomóż.
Fleszuję.
Na bunkrze, na bunkrze.
Idę, idę.
Nie.
Na prawo wodę, na prawo, na, na prawo był.
Tak?
Na prawo, no. Karmu, karm, nie, karm, ja do karmuza mówię.
Aha, dobra, dobra.
Bo to jest, yy, na prawo, twoje. No, o, niepotrzebnie, ja się podnosili.
Oho, i z góry dostaliśmy nalot jeszcze.
O kurde, dostałem nalotem.
O,
Co?
no.
Jak to mnie trafiło? Weź specjalistę ze mnie kupisz, weź ze mnie specjalistę.
No, specjalista sobie weź. Na trupie.
Hmm.
Tylko skąd ten nalot poszedł, kuźwa?
O, oni puszczali.
Od nich, od nich.
W bunkrze jest, jest w bu- znaczy nie w bunkrze, tylko tam w tym pokoju małym, tak jakby.
Tu jest zabity na
No, there's
Tam jest czterech,
sklepie.
right, right here, right next to us.
tam jest cały team, tam jest...
Jeden... Już nie cały. Kuźwa, znowu nalot.
So, ty, ej, to jest do, to jest do wina.
Chodź do mnie. Chodź do mnie.
Zostały dwa teamy, trzy osoby. Jedna dwójka i jedynka.
No, dwójka u góry i jedynka gdzieś po drugiej stronie pewnie.
No, no, no.
Chodź, to chodź do mnie, razem trzeba się trzymać. Byle żaden chuj z pompą tu nie wszedł. Jak chuj stary,
A,
Mamy macie strefę.
idealnie.
strefa za... Tylko czekaj. Nie mamy takiego daszku, żeby nam wbiec? Jest daszek. Na tym daszek trzeba uważać.
Przemieszczam się.
Wiem, wiem, chodź, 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 ja już zdupcyłem.
Aha.
Bunkra będą biegli, pajaca.
Uważaj, żeby tam przekrzydałem tym kanałem, to nie, jedynka nie poszedł.
Wiem, wiem. Tu trzeba przykampić, bo mamy tym.
No tylko nie masz za czym się schować, jak ci wybiegną otwartą. Z góry gdzieś. O, tak zostaje lepiej.
No.
O, będą tam tam biegli.
Pilnuj tamtej strony, ja pilnuję ten. Jak ktoś będzie się strzelał, to bieg...
Zmieniam pozycję.
Jest, przed tą.
Tam są.
Dwóch tam jest, tam jest, tam jest dwóch na zielonym.
Uważaj, uważaj. Nie, nie, nie wychylaj, już nie pikuj, nie pikuj.
O. Oni będą wychodzić, strefa ich goni.
No, no, już ich żre.
Kupisz jak masz gościa gdzieś.
No, tu jest...
A.
Drzwi otwierał.
Ej, trofi.
A to drugi. Duch, ale, ale gościu tu, no.
Patrzy na mnie. W domku jest tu, w domku.
Robimy samuraj na to.
Dobra, szybko go zabijaj.
Ja leżę.
Podnieś, podnieś, podnieś młodego.
Już jestem.
Zostali dwa na dwa.
Dwa na dwa.
My mamy strefę, kur...
Macie strefę.
No.
Idźcie za daleko, tu wystarczy już, tu wystarczy, kupisz jak jesteś.
No, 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 tu jest git, tu jest git. Będziecie ich widzieć.
Patrzcie lewą i prawą. A nie, młody patrzy prawą, to patrz lewą. Są od lewej, od lewej.
Jeden
Ładnie.
Powalony?
powalony.
Tu, w
Kawuj się, kawuj się.
Na zielonym marku.
tym przejściu. W tym przejściu powalony.
Dobity.
Strefa go zje. Dobra.
To jeszcze jeden został.
Pewnie jest pod mostem, no.
Blisko, blisko przy mnie, w domku. Tutaj.
No, u młodego był.
Cofnij, cofnij, cofnij do strefy. Chodź, chodź, chodź. Będzie musiał wyjść.
Powalony. Dobity.
Powalony, powalony, koniec.
Ładnie.
Eee, kurde, pięknie.
G G.
Ładnie.
Ło!
G G, G G, G G. <laughs> Ale trzynaście, pięć, siedem, dwa.
G G? G G.
Co to za bambik z dwoma? Ale że obrażeń narobił, ja p***dolę. cztery, cztery.